I witajcie, witajcie, lepiej, lepiej, jakbyśmy byli w lesie, ale wciąż jesteśmy w miejscowości o nazwie Rytro. Wychodzimy stąd i wchodzimy pod górę. <laughs> Tak, dzisiaj odkrywamy Beskid Sądecki. Zapewne wielu z Was jest również odkrywcami już tegoż fragmentu naszej ziemi, tej polskiej ziemi. Natomiast my po raz pierwszy tu jesteśmy. Nowy Sącz i poniżej, na południe, Poprad, te sprawy.
Ale mów za siebie. Ja tu jestem po raz pierwszy.
<laughs> Ale zabłysnął. Zapraszamy na ten odcinek, jakże uniżenie. Yo! I taki fragment w skałce partyzantom ziemi sądeckiej. Znicze flaga. Jakiś taki tutaj monumentalny ze skały wystający posąg. I niebieski szlak. Może udzielimy tutaj, uchylimy rąbka tajemnicy. Ale tajemnica, dokąd my tu dzisiaj idziemy? Na Przehybę, na pochybel wrogom tego kanału. <laughs> Na Przehybę idziemy. Drogowskazy z Rytra głoszą, że około 4 godzin się idzie na nią. O, jest źródełeczko, przepięknie. Pięknie, patrz, jaka tu jest zima, haha. Z Przehyby, gdzie nie zajrzymy raczej na schronisko na Przehybie, ponieważ nie respektują tam psów. Dzwoniłem tam dwukrotnie, nikt nie odebrał, później wszedłem na stronę schroniska. Jest informacja, że zwierzęta nie są tam akceptowalnymi gośćmi. <laughs> No więc tam nie idziemy raczej, ale odbijemy sobie na GSB, na Radziejową, najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego. No być w Beskidzie Sądeckim i nie machnąć najwyższego szczytu. I będziemy zamykać dzisiejszy dzień w chacie Magóry. No także 24 kilometry przewyższenia, 1200 do górki, trochę mniej w dół. Zapowiada się wyśmienicie. Patrzcie, wracamy, przegapiliśmy ten mostek, nadrobiliśmy paręset metrów. Jest mostek i gadamy o mostku na Izerze, że powstaje, że jeszcze tylko barierki.
No, a byliśmy świadkami praktycznie jego upadku, tego starego znaczy mostu.
Tak, byliśmy chyba jednymi z ostatnich ludzi, którzy legalnie, na pewno ostatni, którzy legalnie przeszli i pierwsi, którzy nielegalnie, bo musieliśmy jakoś wrócić, nie?
Ostatni, którzy legalnie przeszli, tak. Tak, bo byliśmy, zamknęli go, jak byliśmy po czeskiej stronie, a wracaliśmy w ciężkich warunkach i trzeba było przejść przez niego niestety.
Otwarcie o tym mówimy, jesteśmy legalnym kanałem. <laughs> Tak, zgadza się.
No.
No mili Państwo, ostatnio prosiłem o łapkę w górę za dobre widoki. I było stosunkowo o 50% łapek w górę więcej niż zazwyczaj, więc teraz znowu pliska, pliska, dajże kciuka w górę. Patrz ta. Panie, pieniny? Panie, co tam jest?
Panie, ja nie wiem, która to jest strona nawet.
<laughs> Troszkę chłopy ruszyły zady do góry i się widokowo zrobiło, patrzcie. Taka tutaj buczynowa kraina. A tymczasem trafiamy na wiatkę. Bardzo ładną. Co tu jest za tablica? O opisie ścieżki o Małopolsce, ścieżka przyrodnicza. Pięknie, pięknie. Aha, tu się jeszcze Sebastian i Amanda podpisali. Aha, świetnie.
No, czyli Seba. <laughs>
Sebix. W skrócie Sebix. Wchodzi na wyrchol ten ski alpinista z Polski, z dalekiego Kociewia. Na Wietrzne Dziury, miodny szlak i Wietrzne Dziury, to właśnie tu jesteśmy.
O, miodny szlak, pięknie. O, nie jest lekko.
Tak. Luźno, nie? Trzeszczy tam to drzewko, trzeba uważać.
Ja nie widziałem właśnie.
A trzeszczy, a to się tak cieszy. A witam, a witam, idziemy. Witam.
Mnie to w ogóle nie obchodzi.
Witam.
Witam.
Cześć.
Dzień dobry, witam szanownych widzów i słuchaczy.
I gdzie ty jesteś? W drodze na Przehybę. Na pochybel im.
Na pochybel.
Na pochybel skurczybykom. Patrzcie, co tam w tle się odstawia. What a wonderful world. Czacing. Czemu tu są dziwne oznaczenia pomarańczowe? Pyta się Daniel. Pyta się, dlaczego?
Silesia Londo.
Żeby było widoczne. Patrzcie, co tu się dzieje. Pod słońce wam pokręcę, wybaczcie. Mam nadzieję, że wybaczacie. Ładnie. Aha, ostatnio ktoś mnie prosił, żeby podawać mniej więcej, przynajmniej taką plus minus datę, kiedy jesteśmy. To jest pierwszy tydzień grudnia.
Nie za dokładnie, Pawełku, nie za dokładnie.
I nie za dokładnie. I już jest śniegu tak po kosteczki, wam powiem. Na Radziejową 1,5. I tym oto sposobem z niebieskiego weszliśmy w końcu na czerwony i witam się z głównym szlakiem beskidzkim. Witamy się z nim razem. Cześć, braciszku.
Yo, yo, yo!
Wyszedłem sobie na spacer, ale nie liczyłem nawet na aż takie aspekty widokowe. Masakra, co tu się odstawia.
Cała trasa jest mega widokowa.
Tak, niebieski już był niezły, a to, co tu się dzieje, to już jest...
No jak zawsze, na początku przechodzisz przez las
Tak, tak.
i potem cały szlak idzie sobie granią, co jakiś czas wychodzisz na takie widoczki. Słoneczko, no pięknie. Tam rzeczka, Poprad chyba, tak?
Bajka. Tak jest.
Dolina Popradzka.
Mocno scywilizowane, dużo domków. Nie ma bloków, nie ma fabryk, o tyle dobrze na tym, jak sobie patrzysz na ten widoczek.
No ale tutaj ten teren, no dzikutki, dzikutki, nie?
Pięknie.
<laughs> Pięknie.
Pięknie, pięknie.
Znów czekamy na tego gościa, schodzi pomalutku. My tymczasem mamy na trasie lekko przewalone drzewo i mocno tu schodzimy, żeby zaraz bardzo mocno wysoko podejść na najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego, Radziejową. Minęliśmy już małą Radziejową. Wciskamy się teraz na Radziejową. Ej, tak sobie pomyślałem. Dookoła trzeszczą stare świerki. No, taki ryzykowny lekko spacer. Pomyślałem sobie właśnie o tych wszystkich ludziach, którzy trafiają na ten kanał, oglądają jakiś filmik z jakiejś traski i później komentują. W komentarzu są ich przeżycia z przejścia podobnej traski albo tej samej. Bardzo to miłe jest. Pozdrawiam Was, ludziska, ci, którym się zechce napisać parę słów o trasie pokonywanej, na przykład w danym odcinku, o swoich wrażeniach. Bardzo to miłe. Chętnie zawsze takie rzeczy sobie czytam i sobie obczajam, jakie ktoś miał przemyślenia na trasie. Fajnie, fajnie. Fajnie wiedzieć, że ten kanał gdzieś tam zbiera ludzi o podobnych zainteresowaniach. <laughs> Jakby nie było, górki. A górki zimą, patrzcie. Petarda, nie? Patrz ta!
Trochę masz rację.
Wlepkowe słupki. Gdzie jesteśmy? Co to jest? Polonia. Radziejowa, idziesz tam, gościu?
Nie.
Nie?
Nie, bo Koko jest zimno i się nie chce jej tu zostawiać.
A, zakaz wchodzenia w czasie burzy, to chyba teraz. Na Przehybę 2 godzinki, stamtąd my wyszli, Radziejowa 1,262 metra. No i turysto, witaj na szczycie. Witam, witam, patrzcie. Klub Zdobywców Korony Gór Polski nawet. Jest pieczątka profesjonalnie. Bajka.
Mieliśmy nie wchodzić, ale jakoś tak szkoda przejść, bo cały dzień patrzyliśmy na tą wieżę. No i teraz być tu już koło niej i nie wejść, to trochę słaba akcja i już ją minęliśmy w gruncie rzeczy. Ale mówię, Paweł, jednak wchodzę. On, o, to bierz kamerę. No to wziąłem i kręcę.
Taki żart.
Popatrzcie, ale nie będzie widać. Kurczę, wymieniałem właśnie baterię, bo na mrozie siadła. Tatry, Tatry, Tatry tam w oddali, pod słońce, niestety.
W tej wieży kręciłem trochę, nie?
Tak, było widać taterki?
Trochę tak.
Pięknie.
Ale pod słońce, więc nie wiem, czy było widać, czy nie.
Ojej, jaki biduszek. Uciekamy, musimy wprawić ciałka w ruch, bo jest trzęsiawka, a mamy jeszcze 8 km do mety i ciepły nocleg dzisiaj, ale będzie świetnie. Do chaty Magóry ciśniemy. Ten herbatę.
Dzisiaj nie wiaty, nie tarpy, tylko luksusy.
W końcu. W końcu, w końcu chłopaki dojrzeli do poważnych decyzji.
<laughs> Takie wypady też muszą być luksusowe, no.
No.
Szlak.
Coś pięknego. Wchodzimy na takie przestrzenie. 6,5 km do mety nam zostało, patrzcie. No ale no, nie chcę już się kręcić, ale nie wypada, nie wypada nie pokręcić. Piękna łączka. Daniel mówi, że to taka dróżka dla koników idealna. A ja mówię, że tam gdzie idziemy, to jest stadnina koni, chata Magóry. No i to się wszystko spina w całość. Jesteśmy teraz na czerwonym. Piwniczne Jaworniki chyba jakoś tak. I zarazem niebieskim. Zaraz chcemy dojść do zielonego, później do Eliaszówki. No i stamtąd już do chaty Magóry. Ale jest ciężko. Trzeba to otwarcie powiedzieć. Ten fragment z bardzo niskim śniegiem jest wygodniutki. Natomiast były fragmenty, gdzie każdy krok pożerał 2, czasem 3 razy więcej mocy niż normalnie.
Ale każdemu jest ciężko, to nie jest żadne tłumaczenie.
Tak, to nie jest tłumaczenie. Idziemy, Lesia. Życie jest ciężkie, ale i piękne. I zamyka nam się powolutku dzień. Przy takim zachodzącym słońcu. Tutaj sobie wędrujemy. Około 4 km nam jeszcze do mety zostało. Dochodzimy na Eliaszówkę. Jest wieża widokowa. Ale to już na pewno sobie odpuszczamy. Jak widzicie, po 16 zapada zmrok. I witajcie, witajcie uprzejmie. Dzień drugi naszej eksploracji Beskidu Sądeckiego. Wyszliśmy 3 minuty temu z chaty Magóry. Bardzo przyjemne miejsce. Początkowo tak ze zdjęć myśleliśmy, że to będzie coś porównywalnego do chatki górzystów. A jednak jest to coś unikatowego. W zasadzie to wchodzicie do mieszkania ludzi, którzy udostępniają jakiś nocleg, zrobią wam szamę. Na odpowiednich zasadach po prostu. Bardzo, bardzo klimatyczne miejsce.
Z cudownym otoczeniem, głęboko w lesie, gdzie od pewnego czasu nie masz, miły człowieku, żadnej możliwości schronienia się, to takie miejsce ratuje tyłek i daje schronienie na noc. Coś pięknego. Wyruszamy z chaty Magóry i dzisiaj ciśniemy na Halę Łabowską. Taki jest plan, przez Piwniczną Zdrój. Patrzcie, tu jest ławeczka, na widok jaki to wam zaraz pokażę, ale idziemy. Jest takie wzniesienie, taka góreczka usypana wręcz, na której wyrasta, nie wiem, z 8 drzewek, 10. Zarąbisty widoczek z tego wzniesienia roznosi się. Dokąd już wam pokazuję, ale taka myśl nam się narodziła. Wejść tam troszeczkę wyżej w drzewa, rozwiesić sobie na dużej wysokości hamaczki i mieć punkt widokowy. Na coś takiego. O, i na Daniela. <laughs> Zeszliśmy sporo w dół do Piwnicznej Zdroju. Daniel jeszcze dzisiaj nic nie mówił. Gościu, jak się czujesz? Jak oceniasz chatę Magóry? Jak ci w ogóle jest w życiu, miły panie?
Dobrze, bardzo dobrze. Chata Magórki fajna. No tak nocujesz sobie tam u ludzi na stryżku. Dobre jedzonko, dobre pierogi. Brak jakiejś takiej konkretnego obiadu typu schabowy, ziemniaczki, surówka,
Wybór pierogów nader dobry, nie?
ale pierogów to tyle, jakiś tam bigosik, jakaś fasolka po bretońsku, dobre rzeczy.
Ja wczoraj 30 zjadłem.
30 i no 30, ja 10, ale do tego brałem sobie jeszcze bigos i brałem sobie jeszcze co?
<laughs> Ile to...
A zresztą kogo to obchodzi? <laughs>
Dokładnie. <laughs> Pytałem, jak się czujesz, a ty jak zwykle. Makło w podróży.
Dobrze, dobrze się czuję.
Być jak Makłowicz, jak Makłowicz.
Dobrze, jest fajnie. Być jak Makłowicz.
Schodzimy do Piwnicznej Zdroju z pieseczkami oczywiście przypiętymi. Czerwony szlak. Cześć.
Cześć, tak naprawdę jesteśmy we Wrocławiu, a wczoraj byliśmy na Ślęży. Ta cała wyprawa to jest ściema.
<laughs>
Paweł tu próbuje tak nagrywać, żeby nie było widać jakichś takich elementów, po których byście mogli poznać, gdzie jesteśmy.
Tak, tak. <laughs> A tak na poważnie, to mamy tutaj bardzo poważny temat. Ciasta z Biedronki. Jedliście kiedyś? Karpatki czy inne cudowne, pyszne cuda. I rozmawiamy sobie, bo jeśli jedliście kiedyś i nie jesteście świadomi, co jedliście, to sprawdźcie na tych ciastach.
Bo my jedliśmy obydwoje.
Tak, i obydwoje gdzieś tam refleksja przyszła po zjedzeniu, żeby sobie sprawdzić skład tego.
<laughs>
No i tam jest około 20-30 E. Chyba nawet w nawiasach jest jakieś rozwinięcie tego, co to jest za E.
Najbardziej przerażający jest roztwór sardenu.
<laughs> O.
Cokolwiek to znaczy. Nie, żartuję, nie wiem.
<laughs> Ale dobra. Sprawdźcie sobie. No i tak gadamy, czy warto wystawiać własny organizm na takie substancje, czy to powinno być legalne? Poważne tematy, poważne tematy.
<laughs> Powinno być legalne, bo każdy ma wybór, co kupuje.
Pewnie, jak chce po zjedzeniu takiej karpatki świecić w nocy na czerwono, jak żarówka, jego wybór.
Wystarczy przeczytać.
Gdzie jesteś? Co robisz?
No, Tu jest takie źródełko, naturalna woda źródlana u stóp figury Matki Boskiej. Tej wodzie przypisywana jest moc uzdrawiająca. Skład wapń 49, magnez 15, a magnezu nam dzisiaj brakuje, dlatego
Wypłukany z magnezu. Elo. A w tle Piwniczna-Zdrój z Popradem. I patrz ta, tutaj krzyż, tu mikro miejsce ogniskowe, ławeczka, stolik i panorama dookoła, patrz ta. Ale pejzażyki tutaj mamy, ale pejzażyki. Nie będę odpalać aplikacji PeakLens, ale strzelam z dużą dozą prawdopodobieństwa, że ten szczycik tutaj z wieżą widokową na samej górze, na samym szczycie, to Radziejowa, którą wczoraj zdobyliśmy i generalnie całe to pasmo mamy schodzone z wczoraj i już dzisiaj też. Dzisiaj krótszą trasę sobie obraliśmy. Zostało nam około 8 km. Idziemy na Halę Łabowską. Dzisiaj tam testujemy tamtejsze schronisko. Patrzcie, jaki prezent dostałem od El Danielo. Dziękuję ci, Daniel. Tu dla ciebie ciepła herbatka, mistrzu.
zobaczcie, co ja mam.
O, piwo dla prawdziwych mężczyzn.
Kochani.
<laughs> Patrzcie, ciekawe, czy to działa. Nie działa. Wyłączyli prąd, ale może w sezonie albo na jakiś dzień leśnika 5 maja. Trochę grillowe, ale bardziej palenicho. No coś pięknego. Ławeczka. Kurczę, no. Nadleśnictwo Piwniczna. Zaimponowaliście nam po calaku. Jesteśmy na terenie Popradzkiego Parku Krajobrazowego. Taki potok obok sobie tam szumi. Ta góra tutaj za tym pierwszą linią drzew, bardzo stroma, bardzo. Liczy sobie 1005 na swoim wierzchołku metrów nad poziomem morza i nazywa się Parchowacka. My natomiast naginamy w końcu do góry. Jeszcze niecałe 4 km nam zostały. Wdrapujemy się tym niebieskim i jest mocno, jest naprawdę mocno. Raz, że przejście przez rzekę, a dwa, że stromizna od 400 metrów drapiemy się ostro w górę. A już chyba końcówka, bo tam wrchol na horyzoncie. I dochodzimy z takim widoczkiem. Jest sobie wiatka.
Tak, jest fajne zabudowanie od wiatru. Niestety trochę śmietnika, ale do uprzątnięcia. I trochę się zawalająca. Jakby. Tutaj widzę z wzmocnieniami. Popisana, ale na upartego w warunkach kryzysowych do przeczekania złej niepogody. Dwa kroki w tę stronę i totalny wywiew głowy. Totalny, a tutaj cisza, spokój dzięki zabudowaniom. Patrzcie, jaka przewałka na szlaku. Ogromniasty buk. Powalił jeszcze świerka. O, dziko tu jest, fajnie. Nasz Denzel Washington mówi, że to jest oznaczone jako wiata. Może i można tam spać, ale kolejna stroma hala. Pięknie. Tak naprawdę ta ścieżka dzisiaj widać, że od kilku dni nie poznała ludzkiej stopy, natomiast tropy co i rusz, patrzcie. <laughs> Nos niziutko i ciśniemy. Ładnie, naprawdę ładnie. Ja w ogóle tego nie planowałem, mili państwo.
Niesamowite.
Takie aspekty widokowe i jego piękna buzia z kosmosu.
Ludzie, niesamowite, nie? Patrzcie na Tatry tam.
Oko aż piszczy z wrażenia. Zwijamy się stąd, tak, zwijamy się, ale macie te widoki. Proszę, mili państwo, proszę bardzo. A, coś dla was. Na dużym ekranie to proszę oglądać, a nie w komóreczce. Wtedy będzie widać detale. Te detale tam w tle, coś pięknego. Ku północnemu zachodowi Czarci Wierch się wznosi, a my jeszcze 300 metrów do rozdroża, a później kolejne 300 i upragnione schronicho. Zaczynamy prawdziwą ucztę. Jesteśmy w schronisku Łabowskim, tak? Na hali Łabowskiej. Patrzcie, co nad głową tego człowieka jest. Ustroń, kropeczka, cały profil trasy do Wołosatego, kropka. Pięknie, nie?
No.
Pięknie. Łabowska Hala.
Hala, hala.
Tutaj was dzisiaj witamy.
Hala, hala!
Hello! Trzeci dzień z naszej podróży, gdzie odkrywamy Beskid Sądecki. Coś my tu wczoraj odkryli za schronisko.
Bajera, nie? Bajera.
Schronisko Łabowskie. Coś pięknego wam powiem. Coś pięknego. Schronisko przyjazne zwierzętom. Nikt się nawet nie zająknął, że dwa człowieki i trzy psy, gdyż pani prowadząca to schronisko sama ma cztery psy. Opowiedziała nam historię jednego z nich, że ktoś pomylił schroniska dla zwierząt ze schroniskiem turystycznym, no i podrzucił pod to schronisko pieska. Okazało się, że z niespodzianką w środku. <laughs> No i podobna historia trochę do Leśki. <laughs>
W ogóle babeczka jest ze Starogardu Gdańskiego. Okazało się, że moja krajanka, więc była bajerka, wszystko. Bo ja z Trzema to 20 km od Starogardu.
Nie wiem, jakie to ma znaczenie w całej opowieści o naprawdę wysokim levelu fajności tego schroniska. Bardzo z klimatem.
A i w ogóle za psy nic nie kasują, co w ogóle jest jakimś szokiem, nie?
Tak. Plus, nie ma prądu. Siedzieliśmy sobie fajnie po ciemku.
I słuchajcie,
2 godziny w nocy agregat się włącza, woda się nagrzewa, szybki prysznic, coś pięknego.
sobota, a w schronisku 6 osób, nie? Cisza, spokój, pięknie, tylko my trochę grandziliśmy.
Jak nie pięć, jak nie pięć. I 4 psy turystyczne.
4 psy turystyczne, no właśnie.
I cztery mieszkające tam. No super schronisko, naprawdę polecamy. I pustkowie, wybraliśmy ten Beskid Sądecki, jest naprawdę puściutkim terenem. Tak naprawdę w górach wczoraj chyba z jedną osobę spotkaliśmy. A może i w ogóle nikogo? Pierwszego dnia tylko biegacz.
Generalnie 80% szlaków, które pokonywaliśmy poza tam jakimiś miejscowościami, to przecieraliśmy, bo nie było w ogóle śladów, nie?
No więcej tropów zwierząt niż śladów. A tymczasem lecimy sobie czerwonym, głównym szlakiem beskidzkim. Do Rytra już schodzimy. 4 godziny drogi przed nami. Ośnieżyło dzisiaj mocno. W nocy, jeszcze pół godziny temu sypało. Nawiewy śnieżne. Teraz już ustało i można w spokoju wędrować. 1084. Wierch nad Kamieniem. Tu jesteśmy. Kamienia ni huhu, ale idziemy. Fajnie, fajnie. Trochę to szkoda, że to ostatni dzień. Dzisiaj i wędrówka też zaplanowana, krótsza na około 13 czy tam 14 kilometrów. Dwa już za nami. I patrzcie, i wchodzimy i takie widoczki. Muzyka.
I should be so lucky, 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 lucky. I should be so lucky.
Zejdę z tego szlaku kilka kroków. Miejsce uświęcone krwią Polaków w walce o wolność. Tutaj widać znicze jeszcze. Hala Pisana. Na tej właśnie hali tu jesteśmy i ładne widoczki, jak się tak człowiek obróci. Tam troszkę zachmurzone. I powoli zbliżamy się do końca. Jeszcze 7 km. Jeszcze będzie czas na reasumpcję tego szlaku, ale patrzcie. Tam mamy schodzone Radziejowa. No piękne to pasmo. To, że odkrywamy ten Beskid Sądecki, było dobrą decyzją.
Bardzo dobrą. Ja jadąc tu miałem wątpliwości, bo z Wrocka 5 godzin, a dzień wcześniej wracałem z Gdańska, kurde, 600 do Wroca, praktycznie zrobiłem w tamtej dobie, kurde, 1100 km, tak się zastanawiałem, czy ma sens jechać tak daleko, ale po tych dwóch dniach stwierdzam, że no mega warto, mega warto, fajne miejsce to jest. Ten Beskid Sądecki, mało znany, mało uczęszczany, bez turystów, fajne schroniska.
Tak, tak jest.
Znaczy, no dwa w sumie odwiedziliśmy, obydwa były super, nie?
Tak jest.
No fajnie, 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 fajnie. No i coś innego niż Sudety, nie? Zawsze jakaś odmiana, chociaż raz do roku.
No warto.
Oczywiście link do naszej trasy, cała traska, rozkład kilometrów będziecie mieli w opisie do tego filmu, a także na labtrekking.com, tam też duża porcja zdjęć, bo sporo tutaj cykamy, jest co cykać.
Zachęcamy do subskrypcji, bo tam Paweł wczoraj jęczał po piwku, że ola Boga, 6 lat prowadzę, a tam 1000 ludzi subskrybuje, a tam komuś więcej. No to dajcie mu tam parę tych kurde subskrypcji, no nie bądźcie tacy.
<laughs> Dochodzimy do miejsca, gdzie znajdujemy miejsce na ognisko i patrzcie, widzicie te kłody grube? Coś pięknego. I tam wszystkie drzewa popodpierane w okolicy. Super sprawa, żeby to drewno nie zamokło, później nie spróchniało za szybko, więc jeśli praktykujecie ogniska w plenerze i na miejscach wyznaczonych i macie nadmiar opału, to zostawiajcie go opartego drzewo, taka wskazówka.
Spalić.
Atrakcja turystyczna. Chodźcie, zobaczymy, co to jest. Daniel mówi, że bunkier. Wygląda jak jakiś grobowiec. A to stajenka. Akurat za 3 tygodnie od tego, kiedy tu jesteśmy, będzie święto Bożego Narodzenia. I krzyż. I pieniek wypalony. I jakieś takie monstrum. <laughs> W nawiązaniu do naszych internetowych znajomych. Nic tak nie smakuje jak herbata w górach.
Popatrzysz tam i nie ma w ogóle żadnych znaków takich ludzkiej bytności, nie? Że jakieś wieże, gówna inne takie jakieś tam słupy, RTV, AGD.
Tak. A popatrzysz tu. <laughs>
I taki sielski, wiejski widok, nie?
Rytro chyba w dole.
Tam zmierzamy, do Suchej Strugi.
No nie mogę, no przepiękny jest ten widok. Schodzimy, schodzimy tym czerwonym i patrzcie, no znowu widoki. Mówię, nie dadzą odpocząć oczom. Z jednej strony tak, tutaj taka łączka, a tu tak. Aha, co wam jeszcze miałem powiedzieć. Taki test sprzętu troszeczkę dla tych bucików dekatlonowych. Przez 3 dni ani razu, mam wrażenie, mi nie przemokły. Może z oddychalnością nie jest za dobrze, ale Quechua za 200 zł, kupione 2 lata temu, niewiele chodzone. Teraz pierwszy porządny chrzest bojowy, 3 dni wędrówki i dały radę. Nie przemokły, a śniegu było nadto. Natomiast Salomony standardowo przepuszczają.
Dużo, dużo droższe, kilkukrotnie, przemokły 2 razy, ale muszę nadmienić, że buty mają chyba 6 czy 7 lat i jeszcze nie były nigdy impregnowane. Także chyba czas na ten pierwszy raz, bo dużo w nich chodziłem, pierwszy raz mi przemokły. Także Co? No zobaczymy, jak zaimpregnujemy, czy to będzie się dalej ten Gore-Tex jakoś tam zachowywał, czy już po prostu będą sobie przemakać i trzeba będzie kupić nowe buty. Szkoda, bo ogólnie buty chyba sześcioletnie w ogóle nie są zniszczone, praktycznie wyglądają jak nowe.
Jest tak zimno, że bateria nam siadła. Wymieniliśmy baterię, a ty mówiłeś o butach. Możesz dokończyć wypowiedź?
No, mówiłem, że buty są kupione z jakiegoś takiego sklepu Allegro no-name'owego, które już po 6 latach go po prostu nie ma. I warto kupować takie drogie buty właśnie w jakichś takich nawet dużych sieciówach. No wiadomo, że kurde, nie wspieramy korpo, ale jak kupisz w sieciówie, no to nie masz potem problemu. Przemoknie ci Gore-Tex, oddajesz buciki, dostajesz pieniądze i no i cyk wymianka, nie?
I cyk, wymianka.
Albo wymianka. A jak kupisz w no-name'ie, kupisz trochę taniej, ale potem ci przemokną, czy się zniszczą i jest dupa, nie? A nie są to tanie rzeczy w tych czasach, bo kiedyś za dobre buty takie już w góry jakieś takie wyższe można było za 400, 500, 600 zł kupić super buty, a teraz bez tysiaczka, kurde, ciężko, nie?
Nie są.
Na jakiejś promce może coś za 7 stówek wyrwiesz.
No. I powolutku kończy się nasza przygoda trzydniowa w Beskidzie Sądeckim. Schodzimy już do Rytra, kilkudziesięciominutowe zejście, momentami strome. No, takie wysiłkowe trochę. Już za nami, dochodzimy do Rytra i tu się kończy nasza przygoda ze szlakami Beskidu Sądeckiego. Jak było?
Pięknie.
Pięknie, pięknie.
Pięknie. Arrivederci. Arrivederci!
Żegnamy się, żegnamy się.
Italiano.
Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka i poprzednich.
I pozdrawiamy Roberta Makłowicza.